Dzień dobry, witam serdecznie na pomeczowej konferencji. Spotkanie Pucharu Polski między K E S Legionovia K Z B Legionowo a Zagłębiem Sosnowiec. Mecz zakończony wynikiem zero trzy. W pierwszej kolejności o podsumowanie spotkania poprosimy trenera drużyny przyjezdnej. Panie trenerze.
Ja przede wszystkim jestem bardzo zadowolony z tego, że, że wykonaliśmy cel, jaki sobie postawiliśmy przed meczem, czyli, czyli wygraliśmy i awansowaliśmy dalej. Wiadomo, że w meczach pucharowych no to jest najważniejsze, aby przejść dalej. Na pewno mecz był dobry. Spodziewaliśmy się, że drużyna Legionovii będzie grała w piłkę. Jest to zespół, który lubi grać, mimo że bardzo dużo zawodników jest nowych. Natomiast ja jeszcze jak nie pracowałem w Zagłębiu, a byłem takim wolnym strzelcem, często byłem na stadionie Legionovii i odkąd przyszedł do Legionowa trener Wieczorek, widziałem, że ta drużyna stara się budować akcje, grać w piłkę i wiedziałem, że dzisiaj to samo będzie robić. trzydzieści minut na pewno wyrównane, potem doszliśmy do kilku dogodnych sytuacji i wchodząc do szatni wiedzieliśmy, że kluczowe będzie pierwsze piętnaście minut drugiej połowy. Mówiliśmy sobie, żeby przede wszystkim strzelić gola, który otworzy wynik meczu, aby się grało łatwiej. I tak też było. Strzeliliśmy gola na jeden zero. Potem po rzucie rożnym Wiktorski strzelił gola na dwa zero i staraliśmy się kontrolować przebieg meczu. Także cieszę się bardzo, tym bardziej, że był to mój debiut w roli trenera Zagłębia Sosnowiec w meczu o stawkę.
Dzień dobry. Wypada mi tylko pogratulować Jackowi w debiucie zwycięstwa, awansu do kolejnej rundy. Myślę, że Zagłębie nas bardzo poważnie potraktowało. Ja, mnie to bardzo cieszy, bo jak na półfinalistę Pucharu Polski inaczej nie mogli postąpić. Ten mecz dużo pokazał, przynajmniej dla mnie, jak, w jakim miejscu jesteśmy i pod względem przygotowania motorycznego, i pod względem kadrowym. Na pewno tu jest jeszcze wiele do zrobienia, szczególnie w tej drugiej kwestii. Co do zespołu, to z dzisiejszej gry jestem naprawdę zadowolony, mimo, mimo wyniku niekorzystnego, to wiele fragmentów było dobrych. Wybiegaliśmy cały mecz, także tu jest na starcie też nad tym się zastanawiałem, jak to będzie, bo trzy dni temu w grze kontrolnej wyglądaliśmy słabo.
No, chciałoby się powiedzieć, że jesteśmy gotowi na ligę, ale jeszcze, jeszcze nie do końca. Chciałbym, żeby jeszcze do nas e, doszło dwóch zawodników w ofensywie i wtedy możemy sobie powiedzieć, że zaczynamy grać. E, jeszcze raz mówię, graliśmy z klasowym zespołem, z zespołem, który ma bardzo dużo dobrych zawodników, piłkarzy i to dzisiaj było widoczne w tych kluczowych momentach. Oczywiście, że różnie mo- mogło być, bo jednak pierwszą i drugą bramkę straciliśmy po stałych fragmentach, co, co, co być może powinniśmy, czy mogliśmy uniknąć, ale tak jak już powiedziałem, ci klasowi zawodnicy, zespół stworzony z wielu piłkarzy, jak się to mówi, atutów zawsze na boisku ma więcej, możliwości w rozegraniu, w rozwiązywaniu sytuacji jest więcej. I tym na pewno e, doświadczeniem, tym, tymi atutami e, Zagłębie przechyliło szalę. Jeszcze raz gratuluję e, zwycięstwa, gratuluję awansu i życzę przede wszystkim dobrych wyników w pierwszej lidze, bo patrząc na skład i zespół, jakim posiada trener Magiera, to, to jestem przekonany, że będzie, jest, będzie to zespół, który się będzie liczył w walce o awans do Ekstraklasy, czego życzę.
No rzeczywiście, no każdy z zawodników nowych wkomponował się w zespół bardzo dobrze. Kamil Wiktorski, no to jest zawodnik doświadczony, dwadzieścia trzy lata, piłkarz, który dobrze gra w powietrzu, dobrze wyprowadza piłkę i to dzisiaj było widać. Był czołową postacią w naszej defensywie. Tomek Nowak, to tutaj przedstawiać tego chłopaka nie ma co, bo każdy wie, jakie ma zalety. Piłkarz, który lubi grę kombinacyjną, który lubi grać, podchodzić do, do piłki coraz lepiej, bo my pracujemy tak naprawdę w tym składzie od y, trzech tygodni. Ten trójkąt współpracuje ze sobą Dudek, y, Matusiak, Nowak, do tego dochodzi teraz Łuczak, y, do tego dochodzi młody Mularczyk. No, trzeba powiedzieć na pewno, że tutaj jest y, na pewno silna ta linia i, i ci zawodnicy nowi wnoszą no, pozytywną jakość. Tin Matić, no dzisiaj rzeczywiście piłka go kilka razy szukała. Uderzył raz bardzo dobrze, chociaż niecelnie, bo w poprzeczkę. Natomiast jest to piłkarz młody, który też potrzebuje czasu na to, aby się wkomponować w zespół, aby poznać polską ligę, bo to też jest ważne. Natomiast na pewno taki, na którego warto stawiać. Ale on musi bardzo mocno pracować, żeby dostawać szansę, bo to jest jedyna droga do tego, aby grać w podstawowym składzie. Czy nikt nie zawiódł? Oczywiście, no, zawiedzeni są ci, co nie zagrali, natomiast to jest też dla nich sygnał, że Jutro jadąc do Sosnowca mają bardzo mocno pracować na treningu, aby taką szansę dostać. Mamy kadrę dwudziestoosobową zawodników z pola i będziemy robić wszystko, aby każdy z tych zawodników grał, natomiast oni wiedzą, że każdy jest potrzebny i musi czekać na swoją szansę. Natomiast kiedy tą szansę dostanie, ten zawodnik nie wie. Natomiast on musi ją wykorzystać, bo to jest najważniejsze w tym przypadku. Znaczy temat półfinału Pucharu Polski Zagłębie w tamtym roku zamykamy, bo to jest nowy rozdział, nowe rozgrywki. Już dzisiaj nie ma kilka drużyn takich, które powinny być w kolejnej rundzie. Puchary się rządzą swoimi prawami. My się cieszymy dzisiaj ze zwycięstwa, bo to jest normalne, natomiast wracając do Sosnowca analizujemy mecz, a już jutra zaczynamy pracę przed pierwszym meczem ligowym, bo nie zapominajmy, że za tydzień gramy mecz ligowy i jedziemy do Chojnic na bardzo trudny teren.
No to nie ma co porównywać. Wszyscy widzieli, jak, jaka jest jakość chociażby takiego zawodnika jak Kamil Wiktorski. To widzimy i jeszcze jakbym do, dołączył do tego paru innych, którzy, których dzisiaj nie mamy, no to ci zawodnicy razem z tymi, którzy dzisiaj nadawali ton tej grze, bo, bo ci, którzy zostali z poprzedniej rundy, naprawdę ładnie dzisiaj wyglądali i to widać przede wszystkim konsekwencje pracy ich, e, czyli Wójcika, Garego i, i, i jeszcze paru bym tu wymienił, ale no ci nowi znowu też, tak jak trener powiedział, e, dwóch, trzech piłkarzy, piłkarzy e, jak Wiktorskiego, Nowaka, czy jeszcze Łuczaka, to, to sama jakość jest. Wkomponować jest zdecydowanie łatwiej. W moim przypadku, tak jak powiedziałem tu wcześniej, jeszcze czekam i jest duża szansa, że, że pozyskamy kogoś znaczącego w ofensywie. No wtedy ta nasza jakość gry będzie jeszcze lepsza. Ja jestem przekonany, że patrząc przez pryzmat dzisiejszej gry, takich zespołów jak Sosnowiec w tej naszej klasie rozgrywkowej lidze nie ma. Z tak, z tak dobrymi piłkarzami, z tyloma dobrymi piłkarzami i to też napawa optymizmem, że jednak e, słabszy potencjał po drugiej stronie będzie powodować w tym, że te nasze mecze muszą być e, skuteczniejsze, bo o tą skuteczność będziemy walczyć zarówno w obronie, bo ona była dosyć długo na dobrym poziomie dzisiaj, w wielu fragmentach, ale to nie jest tak, że jeszcze nie można czegoś dopracować. No, natomiast największy problem na ten czas to są ubytki w ofensywie. Na pewno mieliśmy dobrą rywalizację, bo był Hirsch, Jankowski i Rafał Wolsztyński. To było trzech i z tego było zawsze coś dobrego z tej rywalizacji. Dzisiaj jest tylko Jovanowicz i tej rywalizacji mu brakuje. Fajnie się dzisiaj pokazał, niezły chłopak, dużo zdrowia zostawił, także pokazał, że motorycznie jest okej. Musi mieć teraz konkurenta, nad nim pracujemy, coś ze skrzydła ciekawego jeszcze jak uda nam się do, ściągnąć do klubu, no to jestem przekonany, że Że, że ten zespół będzie rósł, tak jak rósł na wiosnę. Do jakiego poziomu, czy jesteśmy w stanie doprowadzić do takiej sytuacji, jak to było wiosną, kiedy wiele spotkań z liderami wygrywaliśmy i to w dobrym stylu, no to, to czas pokaże, ale są, kierunki są dobre.